Maciej, zamknij oczy i wyobraź sobie zegarek, który jest trenerem sportowym, partnerem zdrowotnym, smartwatchem do życia codziennego i udaje mu się pełnić te funkcje bez większych kompromisów. Otwórz oczy, powiedz, czy masz jakiś typ.
To jest Amazfit Balance dwa.
Tak, zgadza się. To nowy smartwatch, który ma balansować pomiędzy zdrowiem, treningiem i stylem życia. Dziś powiemy Wam, dla kogo jest naprawdę i co potrafi.
Ja Was witam z Moniką.
A ja z Maćkiem i dziś mamy dla Was testy, porównania, ale przede wszystkim szczerość. Bo jeśli coś nie działa, powiemy.
Powiemy.
Jeśli coś jest genialne, też powiemy.
Też powiemy.
Zatem nie przedłużajmy, zaczynamy.
A link do pełnego opisu zegarka znajdziecie pod tym filmem, gdybyśmy czegoś zapomnieli. Amazfit Balance dwa jest dostępny na naszym rynku w jednym kolorze, czyli czarnym, z tym wyjątkiem, że w opakowaniu znajdziecie dwa paski. Klasyczny czarny, który ma Monika na ręce, i w kolorze pomarańczowym, który producent zdecydował się nazwać Lawa. Wygląd Balansa dwa jest bardzo klasyczny i nawiązuje do poprzednika. Koperta jest bardzo łagodna, okrągła, nie ma tutaj jakichś outdoorowych akcentów. Wszystko jest bardzo ładne i ja Wam przyznam, że bardzo mi się ten zegarek podoba. Koperta, mimo dużego wyświetlacza, nie jest szczególnie duża, ale nie jest też szczególnie mała, co nadaje mu dodatkowej uniwersalności, więc nadaje się zarówno na męski nadgarstek, jak i damski. Ten minimalistyczny wygląd dodatkowo podkreśla jego uniwersalność i wydaje mi się, że bardziej chyba pasek determinuje to, czy on będzie wyglądał sportowo czy elegancko. Wiadomo, czarny pasek na co dzień, pomarańczowy na treningi, bo jest szybszy.
Balance dwójka pod względem wymiarów prezentuje się solidnie. Średnica koperty to czterdzieści siedem milimetrów, grubość dwanaście milimetrów, a waga to pięćdziesiąt dziewięć gram z paskiem. I mimo mojego wąskiego nadgarstka ten zegarek leżał bardzo dobrze, nie wyglądał na zbyt duży i przesadnie nie przyciągał uwagi.
No powiem Ci, że tak samo ja zwykle używam trochę większego zegarka, a ten nie wydawał mi się znowu za mały. Naprawdę zrobili dobry kompromis.
Warto podkreślić również jego lekkość, chociażby w porównaniu z modelem Garmin Fenix siedem Pro, który waży siedemdziesiąt dziewięć gram, ten sprawia wrażenie piórka. Koperta łączy aluminiową ramkę z polimerem wzmocnionym włóknem szklanym, co sprawia, że całość jest zwarta i wytrzymała. W zestawie mamy dwa paski, tak jak powiedział wcześniej Maciej, jeden czarny, a drugi w odcieniu lawa. Paski są silikonowe o szerokości dwudziestu dwóch milimetrów.
Ich mocowanie to standardowy mechanizm Quick Release, który umożliwia szybką i bezproblemową wymianę paska. Zastosowane szkło szafirowe to kolejny atut tego zegarka, bo jak wiemy, szafir to drugi po diamencie, najtwardszy materiał, który jest wręcz niemożliwy do zarysowania. I rzeczywiście, Maciej, podczas moich testów nie pojawiły się na nim żadne rysy, ale, ale zauważyłam, że ten ekran bardzo szybko łapie odciski palców, szybko się zatłuszcza i dla osób, które mogą się tym irytować, mam rozwiązanie. Mamy do dyspozycji dwa przyciski, przez które można obsługiwać również zegarek.
Jak najbardziej. Ja też zauważyłem to zatłuszczenie i powiem Ci, że najgorzej było chwilę po rozpakowaniu. A podam Ci ciekawostkę, że producent chyba jako jedyny bardzo chwali się tym, że ma warstwę oleofobową na swoim, swojej szybce.
Mhm.
Ale inną kwestią jeszcze, bo mówisz o szkiełku szafirowym, jest, nie wiem czy zauważyłaś, szkiełko ma takie wyraźne zejście, powiedziałbym nawet ostre, w kierunku bezela.
Tak.
Ono sobie tak spływa, ale takim ostrym szlifem. I wydaje mi się, że mimo, że mamy tu do czynienia ze szkiełkiem szafirowym, to może to być pięta achillesowa trwałości tego zegarka właśnie na tym obwodzie. To może się jednak rysować. Zastanówcie się, czy może jednak nie lepiej nakleić sobie na przykład folii, która chociaż w tym aspekcie by pomogła.
Zatem mam jedno przemyślenie. Dobrze, że to testujemy i sprawdzamy. Macie wiarygodne dane.
Jak skończyliśmy omawiać szkiełko, to przejdźmy do tego, co jest pod szkiełkiem, czyli do wyświetlacza, który w Amazfit Balance dwa ma półtorej cala, czyli tyle samo co poprzednik. Rozdzielczość to czterysta osiemdziesiąt na czterysta osiemdziesiąt pikseli z upakowaniem P P I na poziomie trzystu dwudziestu trzech. Jest bardzo wyraźnie, bardzo ładnie, nie ma się do czego przyczepić. Ale czy coś się zmieniło? No, poza tymi rzeczami, które mówiłem, które się nie zmieniły, zmieniła się jasność ekranu, bo ta wynosi teraz już dwa tysiące nitów, czyli pięćset nitów więcej od poprzednika.
Mhm.
To się oczywiście przekłada na lepszą czytelność w jasnym słońcu, nie musimy tego omawiać szeroko oczywiście. I muszę Ci, Monika, powiedzieć, że no takie są trendy rynkowe, tak? No, większość producentów teraz musi ładować wyświetlacze AMOLEDowe. Sami też jako użytkownicy lubimy patrzeć na te ekrany AMOLEDowe, więc, więc jest to zrozumiały kierunek.
Mhm.
To się oczywiście przekłada na pracę na baterii, szczególnie jeśli używacie trybu Always on Display, ale o baterii powiemy za chwilę.
Ja oczywiście powiem, w praktyce przetestowałam to, trening w południe, w pełnym słońcu i rzeczywiście ekran i czytelność, zero problemów, wszystkie dane są widoczne, ekran jest żywy, kolorowy, ostry, także potwierdzam. Zegarek obsłużymy zarówno przez ekran dotykowy, jak i dwa boczne fizyczne przyciski, z czego górny pełni funkcję obrotowej koronki. I jej umiejscowienie, przyznam szczerze, że jest świetne, jest lekko pod kątem, dzięki czemu nie wciska się przy zginaniu nadgarstka. Same przyciski są bardzo wygodne w użyciu i świetnie komponują się z resztą designu, to trzeba powiedzieć. I tu jest prosto i intuicyjnie ta obsługa. Po godzinie obsługiwania tego zegarka rzeczywiście wiecie, co gdzie jest, natomiast po jednym dniu działacie już na autopilocie.
Do dyspozycji mamy setki tarcz i co ważne, większość z nich jest darmowa i to jest duży plus, ponieważ u konkurencji za ładne tarcze musimy zapłacić. Tutaj natomiast tarcze dostępne są od sportowych, poprzez minimalistyczne, poprzez rozbudowane, animowane, z waszym zdjęciem. Naprawdę ich wybór jest gigantyczny i uważam, że w, tych dar- w tym darmowym pakiecie każdy znajdzie coś dla siebie. Mamy również w aplikacji możliwość zakupu płatnych tarcz. Mniej więcej cenowo to się waha od dwóch do trzech euro. No i pamiętajcie też, że większość tych tarcz możemy personalizować, czyli dostosujecie wygląd tego ekranu, co, jakie dane chcecie widzieć. I tutaj mała wskazówka jeszcze ode mnie, że jeśli używacie funkcji Always on Display, czyli ten ekran jest cały czas podświetlony, to wybierzcie prostsze tarcze, bo dzięki temu zaoszczędzicie baterię.
Amazfit w Balansie dwa upchnął też cały arsenał czujników. Może zaczniemy od bardzo ważnego czujnika G P S, bo ten jest dwuczęstotliwościowy, obsługujący sześć systemów, ale mało tego, w zegarku zmieszczono antenę z polaryzacją kołową.
Tak.
Co to oznacza? Oznacza to ni mniej, ni więcej, że zegarek niezależnie od położenia na nadgarstku, czy mamy go w ten sposób obróconego, czy w ten, będzie ten sygnał odbierał stabilnie. I powiem Wam, że na biegach, które ja robiłem, jeżeli chodzi o odniesienie do na przykład Garmina Fenix siedem, to te różnice zliczania kilometrów miały może kilka sekund, czyli dziesięć trzydzieści metrów może na, na dystansie dziesięciu kilometrów, więc naprawdę było bardzo dokładnie. Z innych czujników, które są bardziej związane z ruchem, mamy na przykład akcelerometr, żyroskop, kompas, mamy też barometr, więc nie brakuje mu niczego do tego, żeby obsługiwać ilość dyscyplin sportowych, o których powiemy potem. Jeśli zaś chodzi o czujnik tętna, to Amazfit do Balansa drugiego wsadził czujnik BioTracker sześć zero, czyli czujnik biomedyczny, który jest też zastosowany w T-Rexie trzy, w T-Rexie trzy Pro, ale nawet w tańszych opaskach typu Amazfit Bip, więc muszę Wam powiedzieć, że z jednej strony to dziwne, że w najtańszych urządzeniach znajdziemy ten sam czujnik, co w droższych urządzeniach, ale z drugiej strony pomyślałem, że to fajnie, że jeżeli coś działa i powiedzmy ten czujnik da się zastosować w tej szerokiej gamie urządzeń, to znaczy, że producent traktuje nas poważnie i chce, żebyśmy mieli jak najlepsze rozwiązanie w swoim urządzeniu.
Mhm. Mhm. Tak.
Z ciekawostek i bardzo fajnych e, informacji dla użytkownika, to nie wiem, czy wiesz, Monika, ale jak ten zegarek wychodził, to mierzył tętno najczęściej, znaczy poza aktywnością, najczęściej w interwale co minutę.
Mhm.
Jak wiemy, nie jest to najlepsze rozwiązanie, bo dajmy na to, dźwigniecie coś ciężkiego, przeniesiecie to kawałek i wasze tętno wyraźnie skoczy, a zegarek to sprawdzi i stwierdzi, że w spoczynku nagle macie dziewięćdziesiąt uderzeń na minutę, no to jest to trochę zakłamanie tego wyniku, ale producent z aktualizacją we wrześniu wprowadził możliwość zmiany tej częstotliwości co sekundę.
Mhm. Super.
Nie ma tej informacji na oficjalnej stronie Amazfita, bo musieliby pewnie też zaktualizować kwestię związaną z, pracy, z pracą baterii, ale o tym też powiemy za chwilę. Natomiast fajnie, że producent wprowadza do aktualizacji tak kluczowe rozwiązania.
Tak.
Więc jeśli czytacie gdzieś recenzje dotyczące tego zegarka i nie ma tam tej informacji, no to już ją macie. Jeśli chodzi o testy samego czujnika, to porównywałem go zarówno z pasem, jak i z innym czujnikiem optycznym. I muszę powiedzieć, że te umiarkowane treningi robi na bardzo zbliżonym poziomie do pasa oczywiście, do zegarka również. Pamiętajcie tylko, żeby zapinać dobrze pasek, bo ja jak zawsze głowa wypięta jak idę na trening i tego nie zrobiłem. Ale jeżeli mamy wszystko dopięte na ostatni guzik, to na pewno będziecie zadowoleni z dokładności tego czujnika. A ty jak, Monika?
Ja z kolei testowałam zegarek na bieżni mechanicznej i mam troszkę inne doświadczenia.
Mhm.
W dystansie przy sześciu kilometrach różnica pomiędzy tym, co pokazywała bieżnia mechaniczna, a zegarek była różnica między pięćdziesięciu me-, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt metrów. Taka była różnica. Więc tutaj, powiem szczerze, jest to w granicach normy.
Mhm.
Natomiast co do tętna, to tutaj już ta rozbieżność była duża, ale chcę tutaj trochę usprawiedliwić ten zegarek, ponieważ tutaj w zegarku mamy czujnik optyczny, natomiast bieżnia to sensoryczny czujnik w uchwycie. Zatem to są troszkę dwa różne pomiary.
Mhm.
E, tutaj ta różnica była dwadzieścia, aż dwadzieścia jednostek, dwadzieścia uderzeń, więc trochę dużo, ale tak jak mówię, no, porównanie pomiaru do pomiaru, e, nie jest adekwatne, zatem na to też trzeba, e, brać poprawkę.
Bateria w balansie drugim jest naprawdę imponująca, bo ma aż sześćset pięćdziesiąt osiem miliamperogodzin, co według producenta przekłada się na dwadzieścia jeden dni w trybie smartwatcha lub dziesięć dni w trybie intensywnego użytkowania. Pewnie to intensywne użytkowanie zawiera deklarowane przez producenta trzydzieści trzy godziny w trybie wysokiej dokładności włączonego G P S-u lub sześćdziesiąt siedem godzin w trybie no, mniej dokładnego G P S-u. Ja postanowiłem ten zegarek naprawdę złoić swoim testem, swoją ciekawością i wszystkimi funkcjami.
No i jak? No i jak? <laughs>
I muszę Ci powiedzieć, że wytrzymał mi pięć dni i zużyłem dziewięćdziesiąt procent baterii.
Hmm?
Postanowiłem, że zostawię ten test na boku.
To mocny trening.
Tak, to był, to był mocny test. Żeby była jasność, co zawierał test, to między innymi siedem godzin aktywności z włączonym G P S-em w trybie wysokiej dokładności, zawsze włączony Always on Display, tarcza z maksymalną ilością danych, dodatkowo to, o czym wspominałem, czyli przełączyłem weryfikację tętna na co sekundę, E, I oprócz tego, no wierzcie mi, testujemy te zegarki, więc interfejs pracował, pocił się wręcz cały czas, bo koronka była przede, przeze mnie maltretowana.
No to dałeś mu niezły wycisk.
Wycisk miał niezły, więc uważam, że te pięć dni to i tak jest imponujący wynik, bo w sposób, w który na co dzień korzystam z zegarka lub wy korzystacie z zegarka i wyłączycie pewnie część funkcji albo nie będziecie do niego tak często zaglądać, spowoduje, że bez problemu zegarek wytrzyma osiem dziewięć dni naprawdę intensywnego użytkowania.
Tak. Zatem Maciej, ja też muszę dodać coś od siebie. Jak to mówią, muszę, bo się uduszę.
Dawaj.
Ten, ta praca, czas pracy baterii jest naprawdę porównywalny z dużo droższymi modelami, na przykład chociażby Garmin, gdzie no Balance dwójka jest dużo tańszym zegarkiem, więc warto też zwrócić uwagę no, na czas pracy tej baterii, która tutaj akurat w tym wypadku no, jest fenomenalna.
Zgadza się. Monika, a co jest jeszcze lepsze, to wyobraź sobie, jak wygląda ładowanie, bo ja nie tylko rozładowałem ten zegarek, ale sprawdziłem, jak szybko się ładuje.
Mhm.
Producent deklaruje, że naładuje się poniżej dwóch godzin, co ja potwierdzam rękami i nogami, bo naładował mi się w około półtorej godziny, czyli tak można już powiedzieć, że, że mniej niż dwie godziny znacznie. Ale co jest jeszcze ciekawsze, od dziesięciu procent do sześćdziesięciu pięciu procent, czyli o pięćdziesiąt pięć procent, naładował się w ciągu tylko trzydziestu minut. Wyobraźcie to sobie, wracacie z treningu, robicie sobie prysznic, zegarek oczywiście przed prysznicem na ładowarkę, wychodzicie, bierzecie sobie telefon, sprawdzacie powiadomienia, dajecie nam subskrypcję, łapkę w górę, patrzycie, czy nie ma nowego filmu i dajecie oczywiście dzwoneczek. I myk, mamy pięćdziesiąt pięć procent baterii więcej, więc naprawdę to jest imponujący wynik i chyba jak dotąd to jest lider pod tym względem.
Voila. Super. Tak, to się nazywa na ten moment prawdziwa szybkość.
Oczywiście, jeśli chodzi o nasze testy. I jeszcze taka drobna statystyka. W trakcie równogodzinnej aktywności z włączonym Always on Display w trakcie, w trakcie aktywności, bo można taką funkcję również włączyć, zużywał około cztery procent baterii, co potwierdza mniej więcej te dane przytoczone przez producenta.
Pod względem zdrowotnym Balance dwójka wypada naprawdę dobrze. Na co dzień mierzy tętno, poziom stresu, natlenienie krwi, temperaturę skóry, wysyłając alerty przy nietypowych wartościach. Ale co więcej, mamy również do dyspozycji proste ćwiczenia oddechowe, medytację, czy możemy wprowadzić dane do obliczenia B M I, czyli indeksu masy ciała. Rozbudowane jest również monitorowanie snu. Zegarek analizuje fazy, zmienność rytmu serca, czy chociażby wykrywa drzemki w ciągu dnia. Zegarek, tak jak wspomniał wcześniej Maciek, posiada również kompas, barometr czy czujnik światła oraz poziom gotowości treningowej, czyli taką spersonalizowaną analizę naszej energii. Jednym zdaniem zasób naszej baterii. Z ciekawszych funkcji mamy do dyspozycji menadżera jet lag, czyli porady i wskazówki Pomocne, by zredukować zmęczenie czy skutki zmęczenia po przemieszczeniu się czy po przylocie w inną strefę czasową. Zatem Balance dwa monitoruje prawie, prawie wszystko to, co powinien monitorować zegarek sportowy.
Niech dobrym dowodem na uniwersalność Amazfit Balance dwa będzie to, że obsługuje ponad sto siedemdziesiąt trybów sportowych. Z tych mniej oczywistych znajdziecie dedykowane tryby Hyrox, czy na przykład mapy pól golfowych zawierających czterdzieści tysięcy pól golfowych. I co bardzo ciekawe, one są też mega szczegółowe, bo na przykład pokazują nawet cień drzew na wyświetlaczu, więc jest to bardzo ciekawe rozwiązanie, przyłożyli się do tego.
A ja jako ciekawostkę dodam, że Balance dwa wykrywa osiem, automatycznie wykrywa osiem najpopularniejszych aktywności, między innymi bieganie, pływanie, chodzenie czy jazdę na rowerze, czyli zegarek zaczyna tracking bez klikania start. Jest to pomocne, jeśli zapomnicie włączyć tryb sportowy, tak jak ja na ostatnim treningu.
Dokładnie tak, on rozpoznaje nawet ruchy, powtórzenia i serie na siłowni, więc o to też nie musicie się martwić.
Mhm.
W trakcie aktywności zbada wasze kroki, tętno, tempo, też zbada tętno w strefach. Oprócz tego, z tego co pamiętam, policzy nam ilość serii na siłowni na przykład, ale też jest w stanie wyznaczyć nam głębokość w nurkowaniu, bo do czterdziestu pięciu metrów to potrafi.
Mhm.
Natomiast ważne, głębokość bada na podstawie czujnika barometrycznego, więc nie jest on tak bardzo dokładny, natomiast jakieś już spojrzenie na to, gdzie nam się udało donurkować, będziemy mieli. Dane, które zbiera Balance dwa, zostaną wykorzystane przez aplikację Zepp, która wyznaczy wasze V O dwa max, e, przedstawi prognozy na najpopularniejszych dystansach, czy zbada, ile będziemy potrzebowali czasu na regenerację. W kontekście tego zegarka nie sposób nie powiedzieć jeszcze o funkcjach smart.
Mhm.
Mówiliśmy o tym na początku, że nie wszystko jest super i teraz będzie parę takich informacji.
Tak.
Otóż na przykład muzyka. Możecie nią jak najbardziej sterować, natomiast musicie mieć telefon przy sobie. Jeżeli chodzi o serwisy streamingowe typu Spotify, Deezer czy jakieś inne. Ze względu na to, że no nie ma zewnętrznych aplikacji obsługujących ten zegarek. Wewnętrzna pamięć natomiast ma trzydzieści dwa gigabajty i tam możecie wgrać pliki M P trzy na przykład, muszą to być pliki M P trzy, no ale znowuż odnosimy się do tego, no kto teraz ma pliki M P trzy w ogóle, więc jest to troszeczkę utrudnienie, ale funkcja słuchania muzyki z tego zegarka jak najbardziej jest. Kolejna rzecz to płatności zbliżeniowe, które są, ale niestety nieobsługiwane przez wszystkie banki i powiem Wam, że sytuacja jest na tyle dynamiczna, że kiedy robiliśmy recenzję T-Rexa trzy, To były jakieś banki, nie będę ich wymieniał, bo chodzi właśnie o to, żeby was nie wprowadzać w błąd, a teraz są jeszcze jakieś banki, więc najlepiej po prostu zweryfikować sobie to u producenta przed zakupem, żeby mieć stuprocentową pewność.
Mhm.
To, co natomiast działa bardzo dobrze, to połączenia telefoniczne, czyli będziecie mogli przez Balansa dwa rozmawiać, jeśli tylko macie telefon przy sobie. Bo Balance dwa nie jest wyposażony w samodzielny moduł L T E, więc telefon musi być niedaleko Was, ale to jest zawsze dobra opcja, jeśli na przykład coś robicie, macie w rękach jakieś rzeczy i nie bardzo możecie korzystać z, te, z telefonu w standardowy sposób, to tutaj Balance dwa Was uratuje. Bez kłopotu również odpowiecie na powiadomienia klawiaturą kuwerty czy standardowymi przygotowanymi wcześniej odpowiedziami, czy to na S M S-y, czy wiadomości związane z WhatsAppem, Messengerem. Natomiast drobna uwaga, te wszystkie funkcje, o których mówiłem, jeżeli chodzi o połączenie i komunikację z innymi osobami, dostępne są tylko jeżeli używacie telefonu z systemem Android. Niestety nie będzie to możliwe na iOSie, ale tak już po prostu ma firma z jabłkiem.
Dobrze, że to powiedziałeś, bo niestety u mnie te funkcje były nieaktywne.
Mam również dobrą wiadomość dla tych, którzy od zegarka oczekują map offline w zegarku. Otóż mapy są, można je pobierać całymi krajami i działają naprawdę świetnie. Co więcej, można zaplanować trasę z poziomu aplikacji Zepp, więc to jest też kolejny atut. Czasami jest tak, że musimy sobie te pliki skądś załatwić i dopiero potem je wgrać. E, więc można powiedzieć, że Balance dwa no, trochę tą konkurencję ściga pod tym względem, a niektórą to już prześcignął. Co więcej, mimo tego, że możecie planować w aplikacji, to producent nie wyciął tej możliwości, żeby wgrywać mapy z Komoot albo na przykład, żeby wgrywać mapy z plików G P X. Cały czas ta możliwość jest, więc kolejny plus w kontekście smart funkcji tego zegarka. Mam tylko drobną uwagę. Pierwsze, co zrobicie, jeżeli zainstalujecie sobie jakąś mapę i uruchomicie trening jakiś, powiedzmy, prowadzący nas po kursie, to zauważycie dziwną cechę tego zegarka. Otóż, że mapa będzie zamrożona na tarczy i ja już się z tym spotkałem w T-Rexie trzy. Pogrzebałem trochę w ustawieniach i muszę wam powiedzieć, że da się to wyłączyć. Nie wiem, czemu producent tak zdecydował, żeby to wyglądało, ale w ustawieniach prowadzenia możecie zmienić z północ zawsze u góry na u góry kierunek biegu, co pozwoli wam na obracanie tej mapy i uniknięcie takich dziwnych rzeczy, że na przykład po odwróceniu kursu będziecie skręcać w prawo, a na zegarku skręcacie w lewo. Naprawdę sprawdźcie sobie to, bo uważam, że tak, wie-, większość z was będzie chciała to na pewno zmienić.
Proszę bardzo, mamy rozwiązanie. Mamy problem, mamy rozwiązanie. <laughs>
Z funkcji smart, których jeszcze nie powiedziałem, to synchronizacja zegarka z aplikacjami zewnętrznymi i tutaj też jest to możliwe. Między innymi Strava, Komoot, jest kilka, jest lista tych aplikacji. Warto sobie oczywiście zajrzeć i sprawdzić, czy ta, która Was interesuje, jest wspierana przez ten zegarek. I może jeszcze jedną rzecz dopowiem, że Balance dwa razem z aplikacją Zepp wspierają asystenta głosowego A I, który obecnie obsługuje język polski. Ja do końca nie jestem przekonany, czy ten asystent A I jest nam tak bardzo potrzebny w zegarku, ale jest, więc musimy o tym wspomnieć. Działa nieźle, rzeczywiście pomaga w obsłudze zegarka, możemy mu powiedzieć, żeby rozjaśnił ekran, ściemnił ekran, możemy go zapytać o datę bitwy pod Grunwaldem i też odpowie.
Mhm.
No tylko pytanie jest zasadnicze, po co? Nie jestem zwolennikiem, ale wydaje mi się, że to po prostu jest taki mały wyścig zbrojeń A I. Jak coś, Amazfit też to ma.
Zegarek współpracuje z aplikacją Zepp, tak jak już wspominał Maciek. Jest ona dostępna w języku polskim na Androida i na iOS. Analizuje dane treningowe i zdrowotne. Aplikacja jest też centrum zarządzania zegarkiem. Interfejs jest przejrzysty i logiczny. Główny ekran to Activity Rings, który pokazuje kroki, kalorie i naszą codzienną aktywność. Natomiast poruszając się po aplikacji, możemy też zobaczyć głębszą analizę snu, stresu, tętna. Widzimy tam nasze trasy biegowe, mapy, mapy golfowe, plany treningowe. Tutaj wszystko jest upakowane w jednym miejscu i jest to naprawdę bardzo intuicyjne. Nie powinniście się zgubić. Jest łatwo, prosto i przyjemnie.
Wykresy w aplikacji, jeżeli byście na przykład chcieli trochę też głębszej analizy, mają bardzo fajną funkcję, że na przykład na jednym wykresie możecie nanosić inne dane. Tak na przykład na wykres tętna możecie nanieść kadencję, żeby porównać sobie, jaki wpływ zmiana kadencji miała na przykład na wasze tętno, ale też tempo. Bardzo wiele możliwości, jeżeli chodzi o, o analizę danych.
No i może być to pomocne w wyczynowym treningu. Dodatkowo możecie aplikację rozszerzyć o płatny moduł Zepp Aura, która zawiera głębszą analizę snu, dodatkowe techniki oddechowe czy chociażby ciekawą muzykę relaksacyjną. No dobrze, zbliżamy się zatem do podsumowania. Zatem za, około, za kwotę około tysiąc trzysta złotych otrzymujecie solidny zegarek z kapitalnym wyświetlaczem AMOLED, do tego szkło szafirowe, świetna bateria, dobra nawigacja, rozbudowane funkcje zdrowotne i sportowe. No tak naprawdę uważam, że ten zegarek balansuje jednak pomiędzy tym smartwatchem i ma większość funkcji, które są przydatne do treningu, a zegarkiem sportowym. Co ty myślisz, Maciek?
Myślę, że jest dokładnie tak, jak mówisz. I jeszcze dodatkowo ci powiem, że mi bardzo imponuje w tym zegarku, ale to jest chyba po prostu polityka firmy, że po wypuszczeniu produktu oni nie zostawiają klienta z tym produktem.
Mhm.
Dobra, tak zrobiliśmy, tak jest.
Podoba mi się to, że aktualizacja może dużo zmienić, choćby w kontekście tego tętna. Z tego co czytałem, też aktualizacje mogą wprowadzać dodatkowe dyscypliny sportowe, więc ja uważam, że to jest taki dobry powód do tego, żeby wybrać Amazfita, dlatego że widać, że producent dba o użytkownika już po, jeszcze po zakupie, tak?
Tak, jest to, mhm, jest to ukłon w jego stronę. Natomiast, żeby nie było tak kolorowo, bo też zegarek nie jest bez wad, ja dlatego mówiłam, że ma prawie wszystkie funkcje, ponieważ nie ma czujnika E K G. Ja osobiście nie mogę strumieniować muzyki, bo korzystam z wspomnianego wcześniej jabłuszka, czy chociażby no nie jest takim pancernikiem jak T-Rex. Natomiast uważam, że jest on idealny na co dzień, dla, poradzi sobie świetnie z wyczynowym treningiem, ale też będzie idealny dla osób, które chcą tych wszystkich funkcji w jednym urządzeniu.
Gdybyście natomiast szukali alternatywy do Amazfit Balance dwa, dobrym wyborem według mnie, chyba Monika według Ciebie też, byłby Garmin Forerunner sto sześćdziesiąt pięć.
Oj tak, tak.
Mieliśmy z Moniką okazję go testować, pełny film znajdziecie też w opisie poniżej. Tam będzie nieco słabsza bateria, ale na pewno lepiej rozwiązane na przykład kwestie płatności zbliżeniowych.
Mhm.
Zapoznajcie się, być może to jest odpowiedź dla Was. Jeśli ten film był dla Was przydatny,
To zostawcie łapkę w górę, to jest dla nas bardzo pomocne.
jeśli macie jakieś pytania, bo o czymś zapomnieliśmy,
Zapraszamy do sekcji komentarzy, odpowiadamy na każdy.
jeśli natomiast jeszcze tego nie zrobiliście, to koniecznie
Tak, subskrybujcie nasz kanał, żeby nie przegapić naszych kolejnych już niebawem przyszłych recenzji.
i pamiętajcie o dzwoneczku, bo dopiero wtedy będziecie otrzymywać na ten temat powiadomienia.
Dzięki za dzisiaj.
I do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!
Cześć!